Siemano, zapraszam Was na relację z gali Hybrid MMA 5 w Kołobrzegu.
Nie, to ja zapraszam na relację z MMA Hybrid 5 z Kołobrzegu.
A kim ty jesteś?
Nowym redaktorem, zapraszam.
Submission only.
Znaczy oprócz chodzi mi picie i tak dalej, po świętowaniu po zwycięstwie, nie?
Submission only.
Kiedy start?
No jakoś teraz, za 3 tygodnie.
No w sumie rozbite nic, nic takiego, to można startować, co nie?
No nic się nie wydarzyło, tak.
O, tutaj kolejny czarny koń, który wygrał z naszym zawodnikiem Kasprem Mioduszewskim, dzwoni,
Tak.
Tak, może odbierzemy na głosik dla widzów tutaj.
<laughs> wybija się. O, możemy odebrać w sumie.
Jesteś mordo na wizji, na głośniku. Na głośniku jesteś na wizji. Wywiad daję.
Proszę pozdrowić widzów.
Pozdrawiam serdecznie wszystkich widzów i kibiców Seweryna Mańkowskiego.
A myślałem, że Kasper Mioduszewskiego pozdrawiasz. O, nie, nie, nie.
Chuja!
No niestety, także co?
Nie udało.
Sumowałeś, przeciwnik wierzgał, ty wjechałeś i rozjechałeś. Dziękujemy bardzo za rozmowę.
Dzięki, chłopaki.
Zaraz rozjeżdżaj na turniejach różnych, innych.
Tak będzie.
Hello, how much is your outfit?
Moi drodzy, zacznijmy od dołu. Nike Panda, znalezione w jednym z kontenerów na pobliskiej plaży. I teraz uwaga, spodeneczki eleganckie dostałem od przyjaciela.
Ale blisko trzeci.
Dostałem od przyjaciela, koszuleczka dostałem od drugiego przyjaciela, czapeczkę dostałem od brata i dzięki temu, że tyle dobrych ludzi jest wokół mnie, wręczają mi darowizny, wyglądam dzisiaj, uważam, że naprawdę przyzwoicie. Czyli w skrócie how much? Cały ten outfit kosztował mnie po prostu bycie dobrym człowiekiem. Bo dzięki byciu dobrym człowiekiem wróciło to do mnie w takiej właśnie materialnej formie.
Co jakby, jak się przygotowałeś do walki na przykład, nie? No i to pewnie jakoś tam miałeś jakąś, nie wiem, dietę pudełkową albo coś takiego, to może ja zapytam tak, jaki jest twój ulubiony rodzaj makaronu i czemu jest to spaghetti?
<laughs> O, coś podejrzanego, ktoś zdradził mój sekret. No codziennie przygotowywałem się tak samo, czyli jadłem codziennie spaghetti. <laughs> Codziennie to samo, wygrało to, dzisiaj tak samo było spaghetti, więc kontynuowałem tą drogę, no.
Sposób na zwycięstwo. A kto
<laughs> Tak.
Dobry research.
zmywa gary ogólnie, jak spaghetti się robi?
No ja to robię, Walasek powinien menadżer pan to robić, ale często mu to nie wychodzi, no. <laughs>
Tak myślę. Oprócz MMA masz jakieś jeszcze takie poboczne hobby albo coś takiego, co lubisz robić w wolnym czasie?
Gram w gry. Całe tutaj jak FIFA 2024 grałem tutaj całe swój wolny czas, kiedy tu spędzałem i byłem w Kołobrzegu, no to...
Na przykład jakie? Co? Miałeś na przykład może takie, nie wiem, rozgrywki, pojedynki na przykład i o jaką stawkę był największy pojedynek?
<laughs> Oj, tutaj za dużo szczegółów, no.
Coś tutaj o skulaku? Słyszeliśmy coś może, coś?
Może jakieś małe rozgrywki ale hazardowe były, no. O skromne sumy.
Ale tylko w FIFA?
<laughs>
W szachy były czy nie były na przykład w szachy też?
W szachy nie było akurat, ale w FIFA były.
Nie?
<laughs> Dziękuję bardzo. <laughs>
Rozmawialiśmy przed walką Wladena, no i trzeba przyznać, że pytaliśmy się ciebie, ponieważ udało nam się sprawdzić przed galą, że Wladen z Michałem bili się już jakiś czas temu, lecz razem z Grzesiem ani on, ani ja nie mogliśmy znaleźć wyniku.
Duże rękawice, tak. Ogólnie myśleliśmy na początku, że ta walka była odwołana.
Spytaliśmy się ciebie.
Bo nic
Tak.
Nie.
nie było, nic nie było.
Walka była z rok temu w Słupsku, duże rękawice normalne K1.
W Słupsku.
No Wladlen przegrał wtedy w drugiej walce przez knockout, po prostu Michał wyciął mu nogę, w tej chwili dostaliśmy ofertę rewanżu w małych rękawiczkach.
Kurde.
No dawaj, mówię, oglądam kilka walk, mówię, robimy go backfistem i prawym overem, bo jest zbyt poukładany, wiecie, jak macie poukładanego zawodnika, to wiemy, co zrobi.
Piękna sprawa. No, no, no.
I to był klucz.
Ale właśnie w tamtej walce wydawał się w ogóle niepoukładany. W ogóle wydawało się, jakby nie wiedział, co ma zrobić, totalnie go zaskoczył.
Siłą.
Tak, też, no.
Wladlen jest strasznie silny, słuchajcie, moje przedramiona cierpią na każdych tarczach. Zresztą zobacz, mam krwiaki jeszcze na rękach.
A jak to mówiłeś, nie?
Ogień.
Nie, nie mrugajcie, zobaczcie, co się będzie działo, nie? Jak mała rękawica, no.
Tak. Tak.
Ja mówiłem, że on będzie jedynka, kurwa i ogień.
I był rozpiernicz straszny był, nie?
I trzeba przyznać, że wjechał jak dzik i
Tak,
Tak, tak.
zaskoczył swojego przeciwnika.
ogień poszedł totalnie, nie?
Ale dalej emocje widzę, że są w nim, nie? Bo chodzi tylko i
Naprawdę, na pełnej, nie?
Nie, co ty, panowie, nas to trzęsie, ja dzisiaj nie zasnę po prostu, wiecie, bo...
No to co, mielna bajka, tak?
<laughs> Albo Aquarex.
O?
Wiecie, plan zrealizowany krok po kroku, punkt po punkcie. Miały być mocne front kicki, miało być szukanie backfistu, jeżeli nie pójdzie, to mówię, szukaj lowa od środka, bo jak zabierze ładnie nogę, znowu kręcisz backfist. Jak się odbijesz od lowa, kręcisz tu od razu cepa z góry i ciągniesz lewego sierpa.
No, no, no.
Widzieliście twarz Michała?
Strasznie, no, naprawdę.
Siadało?
Do przodu poszedł.
Powiem ci, że ja, jak obejrzałem, to do Kevina mówię, tam ręcznik ogólnie ja bym rzucał.
Siadało.
Szkoda zdrowia.
Szczerze, ja
W pewnym
Szkoda
w pewnym
momencie.
zdrowia.
momencie, jakbym był na miejscu tamtego narożnika,
Tak, ja bym rzucił ręcznik.
To i tak już był jeden knockdown od końca pojedynku, można było
tak, tam
Tam naprawdę były takie bomby
trochę tego zdrowia uchronić,
już
wchodziły.
nie?
pomijam fakt, że mnie trochę sędzia wkurwił, bo nie zabrał od razu punktów, jak Michał
No.
Przy
ściągał na głowę,
No,
ściąganiu, tak,
bo
no, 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 no.
zauważyliśmy to.
wiecie, Michał jest zawodnikiem Muay Thai, więc ma to w nawykach,
No.
Dokładnie.
ale ugadujemy się na K1, to K1, no nie ma żadnego
No, pewnie, że tak.
Prawda.
No, sorry, no tak.
gadania niczego z tych rzeczy, no ale petarda, no baja po profesorsku, pierwsza walka Seweryn,
Wladen zrobił swoje, Seweryn zrobił swoje, z Sewerynem rozmawialiśmy już wcześniej, też zadowolony, no i...
Ale Seweryn się nie chciał przyznać ogólnie, że wypił setkę, bo mówi, że nie, nie, ja jestem sportowiec, ja teraz w BJJ będę startował.
45 sekund, no.
Za miesiąc, więc ja...
Ale oczywiście po walce, tak,
Tak, tak.
Po walce.
<laughs> żeby nie było tutaj.
Rozluźnił się przód.
Zbzikowałeś w pierwszej rundzie, nie?
Zbzikowałeś w pierwszej rundzie.
Troszeczkę tak.
Zbzikowałem, no broda wyszła, no troszeczkę zbzikowałem. Znaczy widziałem, że się na mnie bziku rzuci. Ale co, no walka bez historii, nie? Chyba, nie wiem.
Szybka robota.
Po prostu może by to się inaczej potoczyło, żeby gdyby nie weszła ta broda, weszła broda i tak naprawdę no
Robota zrobiona. Jak miała nie wejść?
Jak było trenowane, nie?
była ćwiczona, nie?
Jak było trenowane.
Ale ogólnie no z Szymonem robiliśmy też wiele scenariuszy, no były te kalfy, były tipy po zmyłkach z uderzeniem, były high kicki, kurcze, kolana, łokcie, multum tego było. Szkoda, że też nie pokazałem po raz kolejny backgroundu zapaśniczego.
A to będzie, chyba w rewanżu będzie szansa, nie? W KSW.
No ja liczę na to, aczkolwiek jak znam życie, to będziemy pewnie wymieniali ciosy.
Troszeczkę się zbliżają.
A <laughs> nie, no żartuję, no drugi raz tego błędu nie popełnię.
Ale też zrobimy niespodziankę. Też przygotujemy niespodziankę.
Raz chciałem wymieniać ciosy i skończyło się jak się skończyło, nie chcę do tego wracać i I sądzę, że w rewanżu troszeczkę inaczej to będzie wyglądało i napiszemy troszeczkę inną historię.
Mówię, ty, robię tą wagę, kurwa. W ten dzień, w który już przestałem pić wodę, przyjechałem do tego Kołobrzegu 6 godzin bez picia wody, nie? Mówię, jak ta walka się jeszcze nie odbędzie, to przecież kogoś, kurwa, zabiję, nie?
To już chuj.
I już tak wychodzę z tej sauny i mówię mu, ty, jebać te pieniądze, to jakieś tam, wiesz, jak 30-50% gaży.
No. A żeby walka była chociaż, nie?
Mówię, nic ponad siłę, jak będziesz czuł, że umieraj, to że nie rób tej wagi, ale żebyś, kurwa, wyszedł.
Żeby walka była, żeby zawalczyć.
Wiesz, co chodzi. O, konwencję?
Mnie ciekawiło w sumie, ile dzisiaj ważysz? Dzisiaj, ile ważyłeś dzisiaj?
Niedużo, paradoksalnie, 69 kilo.
Tak?
No.
A, tak normalnie się wróciło w sumie.
Tak, no.
Myślałem, że więcej ogólnie, bo nabity był, taki byłeś, ci powiem.
Ale tak tych węgli, to da, węgli naładowało.
No.
To wszystko, moi drodzy, dzięki niezawodnej osobie, warto tutaj go przytoczyć.
Siadaj na kolanko do Dawaj.
No generalnie przy temacie gdzieś tam tej sylwetki to mógłbym zarówno podziękować trenerowi od przygotowania motorycznego, pozdrawiam Cię, Marek, ale przede wszystkim dietetyka z pasji na Instagramie Sebastian Kujawiak, naprawdę niesamowity dietetyk, który sam kiedyś też był zawodnikiem, więc fajnie się z nim gdzieś współpracuje, no bo zna ten proces od podszewki, ale śmialiśmy się wyjątkowo w tych przygotowaniach, bo Seba ma jakieś, nie wiem czy szczęście, czy nazwać to nieszczęściem, ale do tego, że współpracuje z samymi ananaskami, bo jest, prowadzi mnie dietetycznie, prowadzi też Pawła Pawlaka i jak sam mówi, z tobą i z Pawlakiem, to ja bym mógł powieść jakąś napisać, bo jesteśmy dość, wszystkiego się słuchamy, ale jesteśmy takimi wesołkami i czasami już Seba tymi żartami już jest zmęczony.
Takimi najlepiej się współpracuje, tak. No.
No i tyle.
Bardzo dobrze. No.
Mateusz Hawro, mój starszy brat, który powinien dostać pokojową Nagrodę Nobla za to, że wytrzymał ze mną to robienie wagi, bo byłem nieznośny. A tu mój klon, Amelka, moja młodsza siostrzyczka. Pomachaj do kamery.
Pomachaj. Ma się rozumieć, że przyszła gwiazda UFC, tak czy nie?
Myślę, że tak.
Tak?
Słuchajcie, motyw z Amelką jest taki, że ona wizualnie jest do mnie bardzo podobna, a poza tym w dużej mierze idzie w moje ślady. Ja robiłem, jak byłem mały, piłkę nożną, byłem fanem Borussii Dortmund. Ostatnio tata wysyła mi zdjęcie Amelki w koszulce Borussii Dortmund. <laughs> Dlatego takim logicznym ciągiem wydaje się to, że już niedługo Amelka na swoje ładne, filigranowe dłonie ubierze rękawice i jak pan Popek miesiąc przed grudniem.
Klon.
<laughs> Tak, tak. Maciek należy do tego, tak jakby, że tak powiem, gatunku zawodników.
Walczył jak ważka, tak zwany, tak?
Tak, że jest taki bardzo nieczytelny. Często dla tych zawodników, jeżeli oni narzucają ten chaos ruchowy i się w nim odnajdują, to okej. I to jest taka obusieczna broń, bo czasami oni się w tym gubią, a czasami tobie to przysparza naprawdę kupę problemów, bo kurczę, nie wiem, ja na przykład jestem takim zawodnikiem, że Nie wiem, gdybyś stanął naprzeciwko mnie mistrz Europy w boksie, oczywiście byłoby ciężko, ale to jest pewien schemat ruchowy, który łatwo rozczytać. Wiesz, gdzie on ci wchodzi lewy, prawy, to wiesz, że zaraz pójdzie sierp.
Tak, tak.
Jesteś w stanie to jakoś odczytać.
Tak, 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 tak.
A Maciek, na początku chciałem go sobie trochę wyczuć, ustawiać na siatce, pracować jakimiś fejkami i wiesz jak, straszę go lewym prostym, a on nagle wystawia kolano.
No.
Mówię, kurwa, tu trzeba uważać, bo zaraz wiesz, wskoczysz z głupim lewym prostym, a się okaże, że będziesz leżał do góry kołem, bo cię zgasi jakimś kolanem. I tak jakby zrealizowałem plan, bo czekałem, czekałem, ugotowałem go, jak już czułem, że to jest ten moment, to po prostu dokończyłem. I w poprzednim wywiadzie już odpowiedziałem na to pytanie. Ono było zadane wprost, czy Maciek mnie zaskoczył i odpowiedziałem przewrotnie, że zaskoczył mnie, ale nie w walce, tylko na ważeniu, bo widzowie mogą nie wiedzieć, ale mój przeciwnik przestrzelił wagę o 3 kg, co nie oznacza, że jej nie robił, bo kurwa widziałem, że walczył, ale troszkę nieodpowiedzialnie podszedł do tematu.
Wiem, co to znaczy.
My szczególnie w tych niższych kategoriach gdzieś, no kurde, trzeba do tego podejść dość rozsądnie, no bo dla Michała Materli, który waży 100 kilo, zbicie dychy to jest kwestia 3 dni, bo tam jest kawał mięcha, a jak my na co dzień ważymy, nie wiem, 71, no to zrobić tą dychę trzeba patrzeć tak jakby na ten odsetek masy ciała, nie?
Luzik, luzik, tak, tak.
I wiesz, robiliśmy tyle samo wagi, tylko że ja od 2 miesięcy trzymałem restrykcyjnie michę, zbiłem do 66, wyciąłem się gdzieś tam z tego tłuszczu, ostatnie parę kilo zrobiłem wodą i tak się musiałem namęczyć, a Maciek przyjechał tu chyba w poniedziałek i on z tych 71 kilo wszystko chciał wodą zrobić.
Nie, no nie ma szans.
Zrobił siódemkę i już wyglądał jak trup. Już też tak jakby gdzieś tam zdradzając jakieś zakulisowe gadki, jak go widziałem w tej saunie, ja robiłem ostatnie kurwa 200 gram, on miał jeszcze 3,5 kilo i też już tak wychodziłem z tej sauny i już gdzieś, wiecie o co chodzi, tak już siedzę i przed oczami mam taki obraz.
Marcin Sianos, witamy serdecznie.
Siemanko.
Siema, cześć również.
Marcin, czyli niedoszły bohater tej gali, bo finalnie twoja walka się nie odbyła i długo zastanawialiśmy się, o co tam finalnie chodziło.
Nie odbyła się.
Z tego co słyszeliśmy, jakaś kontuzja u Roberta Maruszaka, tak? O co tam chodziło?
Generalnie, słuchaj, ja ci powiem, jak to było. Ostatnia walka moja 2 tygodnie temu nie poszła po mojej myśli. Ogromny ból serca, ale dobra, pomijmy to. Mimo tej mojej przegranej 2 tygodnie temu, ja podjąłem decyzję, że 2 tygodnie po tej gali biorę następną walkę. Po prostu chciałem gdzieś tam się odbić. Trenowałem bardzo mocno, bardzo ciężko, dopełniłem wszelkich formalności, wszelkie porobiłem badania i tak naprawdę dzień przed ważeniem, dokładnie 48 godzin przed galą, przed walką moją, dostałem telefon od organizatorów Hybrid, że jest problem. Mówię, jaki jest problem? No mianowicie taki, że walka, Robert Maruszak mówi, że bierze walkę w boksie, ewentualnie w K1, ale niestety lekarz mu zabronił w MMA walki, bo ma bardzo chore plecy. Tak, Tak zastanowiłem się, no zaraz, umówiliśmy się na walkę w MMA, więc toczymy walkę w MMA. Ja teraz nie będę zmieniał na 2 dni przed walkę na boksie, czy i ten. I nie wyraziłem na to zgody. Nie wyraziłem na to zgody. I po prostu dali mi jeszcze 2 godziny na po prostu na zastanowienie się, czy jednak bierze to MMA, czy nie.
Zastanowienie się.
Od godziny 21 ponownie dostałem telefon, że jednak walkę zdejmują z karty, nie będzie walki MMA, ponieważ tam, no te plecy, coś tam lekarz mu zabronił, ale z drugiej strony sobie pomyślałem, no ale zaraz, skoro mu zabronił lekarz walk w MMA, a pozwala mu w boksie czy w K1, coś mi tu nie pasuje. Pomyślałem sobie najzwyczajniej, że po prostu wycofał się gdzieś tam, że tak powiem, stchórzył. No po czym dzisiaj, jak usłyszał te moje słowa Robert Maruszak, gdzieś tam się wkurwił, zagotował. I co mnie zdziwiło, on specjalnie przyjechał dzisiaj z Gdańska tutaj na galę.
No właśnie słyszeliśmy, że jakieś zamieszanie było zakulisowo.
Tak, przyjechał tutaj dzisiaj specjalnie z Gdańska wyjaśnić tą sprawę. Oczywiście podszedł do mnie. Wszyscy od razu aż się poderwali, już byli w gotowości, bo po prostu bardzo to wyglądało tak, że zaraz chyba gdzieś tam się złapiemy. No i co, no wyjaśniliśmy sobie, ja powiedziałem, słuchaj Robert, no sytuacja jest taka, dwa dni przed tym odmawiasz walki. Okazało się jednak, że to nie jest tak, że on 2 dni przed odmówił. On już mówił o tym 2 tygodnie wcześniej, tylko tam jakiś jego menadżer, no już tam nie, jakiś papa, już tam nie wnikam w to, on tak twierdzi, zresztą pokazywał mi SMS-y, że wysyłał wiadomości, że on nie będzie toczył walki w MMA.
O.
I czyli wychodzi na to, że ten jego menadżer, on o tym wiedział, teraz już nie wnikam, czy organizacja o tym wiedziała, oni o tym już wiedzieli wcześniej, ale wychodzi na to, że po prostu trzymali do samego końca.
Rozumiemy, no. Ktoś nie dopilnował formalności po prostu.
Ja trenowałem do samego końca i wyszło jedno wielkie nieporozumienie. Mnie to bardzo ogólnie zdziwiło. Mówię, no jak Robert Maruszak by zrobił taki numer na 2 dni przed galę, by odmówił mi walki.
Galą, no.
No mnie to bardzo naprawdę zdziwiło, dlatego powiedziałem wprost, no stchórzyłeś, tak? Ale on dzisiaj specjalnie przyjechał tutaj z Gdańska, twierdząc, że on nie stchórzył.
Fajne zachowanie, naprawdę, wyjaśnił.
Tak, że on nie stchórzył, przyjechał tutaj wyjaśnić to i po prostu powiedział, że się kładzie na operację. Po operacji normalnie chce ze mną stoczyć ten pojedynek, on się niczego nie boi i ja właśnie takiego Roberta, za takiego Roberta uważałem. Więc tym bardziej, no, to co właśnie wcześniej on mu tam dowiedziałem się, że on o tą walkę odmawia, Mi to nie pasowało do zachowania Roberta, mi to nie pasowało.
Coś ci nie grało. To dlatego fajnie, naprawdę spoko się zachował, że przyjechał, wyjaśnił sprawę.
Mi to nie zachowało, tak, do zachowania tego Roberta. Przyjechał, wyjaśnił, co prawda wyglądało to bardzo w napiętych, że tak powiem, relacjach, tam wszyscy widziałem, już byli w gotowości.
W relacjach.
No ale no co, no to kurwa, no taki sport, takie życie i co, jedziemy dalej. Słuchaj Robert, wydaje mi się, okej, jeżeli naprawisz te plecy, ja jestem gotowy ponownie stanąć z tobą do pojedynku i zróbmy to. Ja wiem o tym, że jesteś, że się nie boisz i tyle, no co, jedziemy z tematem.
Ale co, otwierasz się na również pojedynki bokserskie K1 czy tylko MMA?
Nie, absolutnie, nie, ja już pokazałem w boksie, że po prostu nie mogę chyba się bić w boksie, no bo gdzieś tam w sytuacji, gdzieś tam w ferworze walki, w geście zwycięstwa, gdzieś tam za bardzo mogę się podpalić i niepotrzebnie właśnie pójść po nogi, czy tam jakiś tam łokcia.
Instynkt działa. A tam szkoda właśnie tych nóg, bo tam mi się wydaje, tam cios był od końca walki.
Tak, tam już było na finiszu, nie?
Tam był, kurde, i to był,
Przecież.
Słuchaj, no to już ci mówię, jak to było.
dopiero była sensacja.
Przecież ja go praktycznie znokautowałem.
No właśnie tam...
Te łokcie, one były już po walce.
Tak.
Te łokcie, one już były po walce, łokcie były zadane w momencie wtedy, kiedy on był w objęciach Morfeusza. I trzeba nazwać to tak, jak naprawdę było. To nie jest tak, że on był w walce, bo jak byłby w walce, to by podniósł ręce do gardy, tak? Ewentualnie zasłoniłby się, cokolwiek, obróciłby się. On po prostu leżał jak kłoda, te łokcie były zupełnie niepotrzebne. Walkę bym wygrał, ewentualnie nawet jakbym nie zadał tych łokci, no to walka była, miałbym odjęty ten punkt, walka byłaby podniesiona do góry i tam wystarczył jeden, dwa ciosy. On był już tak był mocno podłączony, że po prostu ja zrobiłem najgłupszą rzecz, jaką mogłem zrobić w tamtym momencie dla siebie.
W sumie, czy najgłupszą, czy najgłupszą, bo tak naprawdę tę sytuację mogłeś wykorzystać dla siebie na plus, żeby się gdzieś w friki wkręcić, nie myślałeś o tym?
Jasne, no przecież, ale słuchaj, no ale zaraz
Pod ten właśnie?
Były na pewno propozycje jakieś, nie?
miałem dwie propozycje, po tym od razu, nie będę mówił teraz gdzie i z kim, ale miałem. Jedna propozycja była bardzo szybko, druga troszeczkę później tam przyszła. No co, no fajne pieniądze, wszystko fajnie, ale zobaczcie, teraz byłem dosłownie o włosek od pasa i wierzę bardzo w to głęboko, że muszę teraz stoczyć z dwa mocne pojedynki, żeby ponownie zasłużyć tą walkę o pas, stoczyć te właśnie walki sportowe, zwieńczyć to pasem i wtedy możemy gdzieś tam gdzieś zarabiać te pieniądze we frikach. Póki co skupiam się na walkach sportowych.
Mhm. Ale co, nie myślałeś na przykład tak w doskoku, powiedzmy robić 3 walki w rok, tak hipotetycznie, robić 3 walki w rok, w tym czasie też o pas, tak w międzyczasie jakąś taką walkę we frikach, żeby tak po prostu coś podbudować swój budżet, taki one shotcik,
Taki one shotcik, nie? Strzelić po prostu.
Wiesz co, jasne, to by się wszystko miało rację bytu, tak jak mówisz, nie?
strzelać? Mhm.
Ale ja jestem człowiekiem takim bardzo emocjonalnym, takim impulsywnym, gdzieś nie potrafię wszystkiego przyjąć, to co ludzie do mnie mówią, nie wiem, jakbym się zachował w momencie, gdy tam ktoś by mi pocisnął, tak?
Właśnie i to jest kwintesencja frików, nie?
No nie wiem, jakbym się zachował, a nie chciałbym, żeby doszło do jakiegoś niepotrzebnego kalectwa, do jakichś niepotrzebnych sytuacji.
Tak, tak, tak.
Ja mam, wiesz, no mam dzieciaczki, rodzinę, żonę, firmę, wszystko dookoła i no fakt, no pieniądze za tym idą fajne, ale nie jestem człowiekiem dorosłym, mam ponad 40 lat, tak? I nie dałbym rady z nimi się tam kurwa wyzywać. No, nie dałbym rady z nimi, a podejrzewam, żebym też nie wytrzymał gdzieś tego ciśnienia i tam mógłbym narobić szkód, takich, których później byśmy tego nie odwrócili.
To jest też racja, to jest też fakt, nie ma co się oszukiwać. Mhm. Byś żałował po prostu.
Tak jest. Tak, był ten, był Prime i był Clout.
Aha,
No, tak myśleliśmy.
A
czyli takie, tak.
jeszcze kilka lat temu jeszcze był zamiast tego Clouda, jak to
High League, tak?
High League, tak?
High Kick był, tak.
Mhm.
Okej.
Jeszcze był High Kick, no.
Bo powiem ci, taki one shotcik na taką sportową walkę, to naprawdę był fajny pomysł.
No, no.
Nie mówimy taki o takim, no, kwintesencji patologii w sumie, nie jaka jest we frikach, ale taki one shotcik na sportową walkę, to ci powiem.
No przecież bił się Minda z Omielańczukiem na przykład, nie?
Tak. Tak. I to jest naprawdę
Tak, tak,
Były już
fajna sportowa walka, naprawdę,
tak.
takie opcje.
No tak, nie, no to były sportowe pojedynki, tak.
wiesz, chłopaki się nie wyzywali, nie cisnęli, było fajnie.
Tu macie
No taki fajnie było w sumie by się ugadać, nie? Czemu nie? No także co? Marcin Sianos jest otwarty na friki, ale walki sportowe. Także propozycje wiadomo gdzie kierować, czyli do jego menadżera, a my bardzo dziękujemy.
Tak jest.
I powodzenia.
również dziękuję, no.
Dziękujemy serdecznie.